Witajcie, moi drodzy, ja jestem Kusok, wy jesteście na kanale My Retro Hobby. Dzisiaj taka malutka paczuszka, ale z tą paczuszką będzie związana pewna historia, oczywiście, jak zawsze. Moi drodzy, będę rozpakowywał i opowiadał jak zawsze. Więc jak zapewne wiecie, mam w planach tutaj, jeżeli chodzi o tematy związane z akcesoriami do pewnego sprzętu, nagrać pewien cykl, a z jakimi akcesoriami to zaraz się dowiecie, nagrać pewien cykl opowiadający o akcesoriach do tego sprzętu. W związku z czym, moi drodzy, znalazłem na OLX-ie, bo to jest z OLX-a, bardzo ciekawa oferta, która po prostu spowodowała, że moje serduszko troszkę mocniej zabiło i Bogu dzięki nie był to zawał. I pozwoliło, że tak powiem, powiększyć możliwość akcesoriów, które mam w tych filmach, o których mam w tych filmach opowiadać. W związku z czym, moi drodzy, przechodzimy do meritum. Co to jest, zaraz się przekonacie. Kupiłem to wszystko w pakiecie. A tak by the way, to chcę jeszcze jedną rzecz powiedzieć, ale to może na sam koniec. Dobra. Moi drodzy, lecimy. Tak, są to kartridże do Commodore 64. Kupiłem je, moi drodzy, w zestawie, ponieważ jak wiecie, kolekcjonuję też między innymi kartridże, zaraz wyostrzymy, o właśnie. Kolekcjonuję między innymi kartridże do Commodore 64, a tu się okazało, że są te kartridże z tych rzadszych, ponieważ są to zestawy z grami. Tutaj na przykład jest, widzę, że Atrax, czyli ta firma, która robiła też Black Boxa, MB Computer, ale to rozpakujemy i, moi drodzy, po kolei będziemy sobie oglądać, co tu nas czeka. Moi drodzy, Commodore 64 zestaw 16, Eoroid, Gangster, Agent UOP i Fortuna kołem się toczy, czyli mamy koło Fortuny i mamy, moi drodzy, agenta UOP, gdzie mam to na kasecie i nie działa, więc bardzo się cieszę. Odłożymy sobie go tutaj. Lecimy z następnym. Kolejny zestaw, moi drodzy, z Atraxu, zestaw piąty. Spin Dizzy, Nil Android, Sooty and Sweep i Gunboat. Więc to też będzie temat do obadania. Patrzymy dalej. Moi drodzy, C64 Super Games. O tak.
Mutant Turtles, Gold Train, 6 plus 2, Little Ghost Kid, Rugby World Cup i Drells, tak? Drells? Chyba tak. Moi drodzy, co jest ciekawe? Ciekawe jest to, że jak na ironię, te kartridże pasowałyby do rzeczy, do sprzętu, zaraz wyostrzymy, do sprzętu, którego nie mam, czyli do Commodore 64 GS, czyli Game System, bo ono miało tylko wyjście na kartridże. Lecimy dalej, moi drodzy. Ten kartridż nie ma absolutnie żadnej etykiety. Wyostrzyło. Nie ma absolutnie żadnej etykiety, ale po charakterystycznym kształcie jestem w stanie stwierdzić, że jest to kartridż z tymi grami, który był do Commodore 64 z Aldi bodajże, o ile się nie mylę, dorzucany. I tutaj jest Flimbo's Quest chyba na tym kartridżu, o ile się nie mylę, ale to też będzie kiedyś tam do sprawdzenia. Moi drodzy, kolejny zestaw Game Over, Freddy Harvest, Hellfire Attack i Muncher. Kolejne cztery gierki, zestaw 19. Swoją drogą, jeżeli ktoś wie, ile tych zestawów było, będę wdzięczny za kontakt oraz informacje. Znowu nie wyostrzyło. No nic, musi być ostro na razie tutaj. To jest kolejny cartridge, chyba Black Box, bo ma reset, ale jest to też temat do sprawdzenia, taki tajemniczy zestaw. Kolejny, moi drodzy, cartridge to jest cartridge zestaw numer 12. Andy Capp, Dead or Alive, Huxley Peak i Pon... nie wiadomo co. Więc to też jest temat do... Zaraz sobie to przerzucę. Też jest temat do sprawdzenia. Zaraz Wam wyostrzę wszystko na koniec. Moi drodzy, kolejny cartridge to jest zestaw numer 10. Tak, teraz tu zgubiło ostrość, musimy wyostrzyć. Confusion, Bangers and Mash, Mooncresta i The Monsters. Też ciekawe. I jeszcze jeden cartridge, moi drodzy, to jest coś, czego pewnie nikt nie lubiał. Moi drodzy, test ortografii. <laughs> Test z ortografii. To po prostu no, było w zestawie, więc no, nie miałem jakiegoś specjalnego parcia na ten cartridge, no ale jest. I jeszcze jest jeden, już się próbuję do tego dokopać. Moi drodzy, Black Box wersja 8, co ciekawe z Rombitu, czyli ten oryginalny. Oczywiście producentem jest Atrax, ale jest Rombit, czyli to jest ten polski legal na dystrybucji. Więc, moi drodzy, tak wygląda cała kolekcja. I będę chciał jeszcze zrobić testy tego prawdopodobnie na live'ach, więc tak to wygląda. Jakbyście wiedzieli, ile wychodzi tych zestawów, to dajcie znać. Mówił Kusok, My Retro Hobby, papa, cześć.